Dzień dobry, kochane koziorożce. Witam, anielskie przesłanie dla Was na lipiec 2021 rok. Przesłanie bardzo szybciutkie, bardzo króciutkie. Dla wszystkich znaków takie samo, po jednej karcie z każdej talii, którą tutaj gdzieś mi intuicyjnie podeszła pod rękę. Nie miało być oczywiście przekazu zwierząt mocy są, miało tak się zadziało. Wypadła mi talia, także zdecydowałam się dołożyć. To wszystko, słuchajcie, co życzę Wam, żeby było to cudowne przesłanie. Zaczynamy od sprawy do załatwienia, nie od problemu, bo mówię, problemy są raczej ciężkie, natomiast sprawa do załatwienia to jest do załatwienia. Co w lipcu koziorożec powinien na co zwrócić uwagę, co powinien zrobić. Przestańcie grać rolę, której kompletnie już Wam się znudziła, która Wam się znudziła, która Wam nie odpowiada. Tu jest dziewczynka w fartuszku, kobieta w fartuszku, <laughs> może być też oczywiście pan w fartuszku. Przestańcie, słuchajcie, grać rolę, którą już po prostu nie odpowiada Wam. To jest przekaz. No, może czas na zmianę filmu życiowego. O? Tak? Może graliście w jakimś melodramacie, braliście udział, no warto wejść może do komedii albo do jakiegoś innego, miłosnego może filmu. Także tutaj nie gramy już roli, która nam nie pasuje. Dziecko, dla niektórych będzie to narodziny dziecka, radość z narodzin dziecka, ciąża, coś na pozycji dzieciaszka. Także tutaj u niektórych będzie właśnie to poczęcie albo zajście w ciążę, albo narodziny dziecka. Przywództwo, tyle powiem koziorożcu. Pragniesz odzyskać swoją moc, pragniesz być przywódcą swojego życia. To jest właśnie to wyjście z tej roli małostkowości i wejście w tego ja tu rządzę. Tym życiem moim, nie to, że innymi rządzisz, bo tu nie chodzi o to, żeby mieć władzę nad innymi, tylko żeby mieć jakby władzę nad swoim życiem z pozycji serca. To jest najpiękniejsze. To jest najpiękniejsze. Co na zdrówku? Co ze zdrówkiem psychicznym? Nawodnienie. Kochane, pijemy więcej wody. Pamiętajcie, że woda to życie, woda to przepływ. O ironię płacimy setki złotych za złoto, bez którego możemy żyć, natomiast płacimy 2 złote za wodę, bez której żyć nie możemy. Także tutaj pamiętajcie, jesteśmy złożeni z wody i ta woda jest bardzo ważna. Może być tak, że Niektórzy nie piją wody, bo im się woda zatrzymuje w organizmie. <laughs> Słuchajcie, jeżeli nasz organizm jest tak zbudowany, że jeżeli tej wody jest za mało, to ten biedak po prostu, żeby utrzymać mózg przy życiu i inne organy, zatrzymuje tą wodę. Także to jest niestety w drugą stronę. Także nawodnienie, nawodnienie. Jeszcze nie, no nie, to wszystko. Nie będę dobierała karty, dlaczego miałabym. Kochankowie, kochani, do zakochania jeden krok, <laughs> jeden jedyny krok, nic więcej. Dla niektórych właśnie będzie to coś pięknego z pozycji miłości. Poznanie jakiegoś drugiej połówki, bo to jest, mówię, stawiam dla pani, dla panów, także nie mogę powiedzieć, że to będzie, no oczywiście dla panów będzie to spotkanie tej cudownej, prawdziwej istoty spod znaku z kobiety, która będzie jego połóweczką. Dla pań to będzie cudowny pan, który będzie tym cudowną istotą, który, jakby mówię, będzie ją nosił przysłowiowo na rękach. Sprawa kochanków, zakochanie, miłość, no taki czas, piękny czas, tak? Nowy dom. Słuchajcie, dla niektórych powiem szczerze, będzie grubo. Szybka decyzja, I love you, zmiana miejsca zamieszkania, nowy dom, przeprowadzka, no, co tutaj dużo, dużo mówić. Powiem szczerze, wiele z Was, moi koziorożcy, marzyło o tym skrytości ducha, nawet z małym niedowierzaniem, a to się zadzieje, to się zadzieje, moje drogie koziorożce. I od teraz zdecyduj się być szczęśliwym. To bo to od ciebie zależy, czy chcesz być szczęśliwym, czy nie. Nieraz po prostu blokujesz swoimi takimi rozmyślaniami i to, że uważasz, że jak się nie nacharujesz, to nie dojdziesz do czegoś. Uwierz mi, tak prawo <laughs> najmniejszego wysiłku istnieje i jest cudowne. Także naucz się też brać, bo ty jesteś taki, nie umiesz brać. Mówię, będziesz jadł suchy chleb, nie poprosisz o kawałek masła. I tutaj dlatego jest przekaz. I love you do oporu. Naprawdę to będzie taki wow. Nowe miejsce zamieszkania. Szczęście, szczęście. Tutaj oczywiście mówię jakieś narodziny dziecka. Może być w rodzinie dalszej, bliższej, może to być twoja córka, może to być też u ciebie. Różnie to tutaj, no ale coś jest z pozycji dziecka. Ale tutaj jest ta miłość, to no coś pięknego, moi kochani. Co dusza chce powiedzieć wam? Możesz poświęcać uwagę innym, być wybawcą. Pamiętaj jednak, by w pierwszej kolejności poświęcać uwagę sobie. Sobie tutaj pozwól się unieść, pozwól się zakochać, pozwól się jakby zatracić w W tej miłości. Bo ty na dzień dzisiejszy jakby cały czas dawałeś, nie brałeś, także pozwól, pozwól, pozwól i nie ma takiej złej rzeczy, której Bóg by ci nie wybaczył, o ile zdasz sobie z tego sprawę. Mój drogi koziorożcu, do przodu. Przestań mówić, że nie wiem, coś nabroiłeś, coś źle zrobiłeś. Stało się, masz prawo do miłości i ta miłość przed tobą stoi otworem. Mój drogi koziorożcu, tyle powiem. Miłość i nowy dom, nowe miejsce zamieszkania. Ostatnia karta, zwierzę mocy, jakie dla ciebie? Komunikatywność. Komunikatywność. Wiewiórka. Wiewiórka jaka jest? Szybka, zwinna. Bystra. I tutaj to będzie, ty po prostu, można powiedzieć, że ty wyjdziesz aż nad siebie, ty będziesz no, błyszczeć, będziesz, bo no, słuchajcie, co się dzieje, gdy się zaczynają motyle w brzuchu. Możemy wszystko, możemy wszystko. Taki podpis będzie pod tym filmikiem na YouTubie. Do zakochania jeden krok. I tego Ci życzę, mój drogi koziorożcu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jeżeli czujesz niedosyt, zapraszam na indywidualne czytania w bardzo dobrych cenach, bo tak jak powiedziałam, cały lipiec jest promocja na czytanie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i kochaj siebie i innych. Pa, do widzenia.